Stoi w ogrodzie lokomotywa. Dwa ruchy pędzla, lazura z niej spływa.
Uff, jak gorąco.
Pędzel przyspiesza, by zdążyć na czas. A co to, a co to, a kto to tak gna?
Tak to, tak to, tak to, to ja. Wykorzystując pierwsze słoneczne dni w tym roku, postanowiłem zająć się ogródkiem. Nie będę Wam jednak opowiadał o sadzeniu roślin ani o narzędziach ogrodowych. Dziś sprawdzimy działanie lazury od firmy V33. Zobaczymy, jak wygląda na moim drewnianym pociągu, który właśnie wjechał na peron. Ciuf, ciuf! Bardzo lubię drewniane ozdoby. Poznajcie mój najnowszy nabytek, drewniany pociąg, który będzie pełnił funkcję kwietnika. Oczywiście o drewno trzeba odpowiednio zadbać. Na początek impregnat biobójczy. Oczywiście ten będzie służył mi przez lata, ale występuje również w mniejszych rozmiarach. Impregnat chroni drewno przed działaniem grzybów podstawczaków oraz owadów.
Drewno poddane impregnacji nie może posiadać żadnej powłoki. Powinno być surowe, czyste i suche. Przy użyciu pędzla nakładam dwie warstwy impregnatu na całą powierzchnię. Czas schnięcia między warstwami to 15 minut.
Pamiętajcie, że jeżeli macie do czynienia z drewnem wcześniej polakierowanym albo pokrytym farbą lub lazurą, musicie zedrzeć starą powłokę, przemyć drewno wodą, poczekać aż wyschnie, odpylić, zeszlifować jeszcze. Na szczęście ja mam drewno surowe. Moja ciuchcia jest już zaimpregnowana. Teraz mogę ją pomalować lazurą. Ta od V33 chroni drewno przed promieniami słonecznymi, przed mrozami, tworzy hydrofobową powłokę, dzięki której krople wody nie wnikają w głąb drewna, no i dodatkowo chroni drewno przed działaniem grzybów. To brzmi jak przepis na nieśmiertelność.
Najpierw musimy dokładnie wymieszać preparat, sięgając do dna puszki. Następnie nakładamy pędzlem pierwszą warstwę równomiernymi, pewnymi ruchami wzdłuż łączenia słojów. Po wyschnięciu lazury nanosimy drugą warstwę. W przypadku jaśniejszych odcieni zaleca się położenie trzeciej.
Lazurę od V33 możecie używać do każdego gatunku drzewa narażonego na niekorzystne działanie warunków atmosferycznych. Elewacje drewniane, płoty, drzwi, meble ogrodowe, pergole albo ciuchcie.
Warstwa lazury położona. Teraz muszę poczekać 12 godzin, by pokazać Wam efekt finalny.
Jeśli również lubicie drewniane ozdoby, ale nie chcecie na nie wydawać zbyt wielu pieniędzy, możecie je zrobić samodzielnie. Wystarczą chęci, odrobina zdolności manualnych, a inspiracji nie brakuje w internecie. Co jednak zrobić, jeśli wasza paleta jest stara i poszarzała? Możecie użyć specjalnego podkładu od V33.
Podkład do zszarzałego drewna V33 umożliwia szybką i prostą renowację powierzchni. Maskuje uszkodzenia i przebarwienia spowodowane trudnymi warunkami pogodowymi. Przed użyciem produkt należy dokładnie wymieszać, aż do uzyskania jednorodnej konsystencji. Podkład nakładamy za pomocą pędzla. Jedną, dwie warstwy w zależności od porowatości podłoża. Po 12 godzinach możemy położyć lazurę ochronną w dowolnym kolorze, także jasną. Efekt będzie taki sam, jak gdybyśmy malowali nowe drewno.
I tym sposobem zleciał mi cały dzień. Mam poczucie dobrze wykonanej pracy. Jeśli Wy również macie drewniane ozdoby albo meble ogrodowe wykonane z drewna, musicie mieć asortyment od V33, który znajdziecie w sklepach Mrówka. A ja tymczasem odjazd, a kamera gaśnie.